Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Mieszkanie w Łodzi. Dzisiaj moim gościem jest pan Piotr Kwiatkowski z firmy New Design Apartments.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zacznijmy może od tego, że pana firma nie stawia, nie buduje budynków wielorodzinnych, ale osiedla domków dla jednych rodzin. Chciałem zapytać o inwestycję właściwie skończoną już, czyli Nową Rąbieńską. Proszę powiedzieć coś więcej o tej inwestycji.
Tak, po pierwsze to również jest budynek wielorodzinny. To wygląda tylko i wyłącznie jak dom jednorodzinny bądź właśnie domki jednorodzinne, a tam znajduje się jedenaście mieszkań dokładnie na Nowej Rąbieńskiej. Staramy się właśnie w ten sposób budować, żeby ludzie myśleli, że to jest dom jednorodzinny.
Czyli skutecznie.
Tak, <laughs> żeby no, atmosfera była bardziej kameralna, niżeli bloki w, w centrach miast, czy również no, w okolicy, w której my budujemy, chociażby na Złotniej czy na Widzewie. Takie duże inwestycje się buduje. Nasze inwestycje cechują się tym, że są w kameral- na kameralnych działkach, w kameralnych miejscach, w pełni nie wykorzystując warunków zabudowy, które dostajemy, budujemy inwestycje, które są bliżej natury, no nie wiem jak mam to inaczej ująć, ale takie właśnie, żeby osoby, które tam mieszkają, czuły się, jakby żyły w domu jednorodzinnym.
No, Państwo bardzo mocno podkreślają, że w otoczeniu tych inwestycji jest dużo zieleni, jest przyjemna atmosfera, jest cisza.
Tak.
Mieszkańcy mogą znaleźć dobre warunki, mogą się wyciszyć, odpocząć po pracy, spędzić czas z rodziną.
Dokładnie tak.
Proszę powiedzieć, to jest wasz wyznacznik tutaj na rynku? Kto w ogóle wpadł na pomysł, żeby pod takim kątem prezentować i budować wasze inwestycje?
Mm, tak naprawdę jest to rodzinny biznes. Prowadzę go razem z tatą oraz wspólnikiem, który również jest przyjacielem rodziny. Na, na pomysł wpadliśmy wspólnie z, z, z rodzicami, kiedy na działce, na której postawiliśmy pierwszą inwestycję, po prostu stwierdziliśmy, że ją wybudujemy. Troszeczkę własnym sumptem, wszystko wykonaliśmy, poszliśmy za ciosem, kupiliśmy kolejne działki, budujemy kolejne inwestycje i, i, i gdzieś tam no, trzeba zawsze znaleźć niszę na rynku, tak? My wyszliśmy z założenia, że brakuje miejsc, mieszkań, gdzie właśnie tak jak pan powiedział, no, po pracy aż chce się tam wrócić, żeby odpocząć po prostu fizycznie.
Z ogródkami na parterze, z dużymi balkonami bądź tarasami na, na pierwszym bądź drugim piętrze. I no, staramy się budować miejsca, w których sami byśmy chcieli żyć i przebywać. No, mamy do tego, na, ta, mamy taką możliwość, ponieważ nie mamy żadnych inwestorów nad sobą, którzy czekają tylko i wyłącznie na zyski. Staramy się po prostu to robić po swojemu i wydaje mi się, że, że, że ma to sens i, i że idziemy w dobrą stronę.
Czyli można powiedzieć, że to jest droga od zera do dewelopera.
Tak, tak, dokładnie tak.
Ile lat już firma działa?
Od dwa tysiące siedemnastego, czyli dwa lata, no już niedługo trzy. Kończymy teraz, znaczy mamy już zrealizowane dwie inwestycje, rozpoczynamy teraz trzecią i szukamy kolejnych działek na czwartą i może piątą inwestycję.
Proszę w tej, teraz powiedzieć w takim razie o tych dwóch zakończonych inwestycjach. Jak one się nazywają, gdzie się mieszczą, dla kogo są przeznaczone?
Jedna to jest, tak jak Pan wspomniał, Nowa Rąbieńska, to, to jest na Złotnie, druga jest przy ulicy Złotno, więc również na Złotnie. Tam znajduje się dwadzieścia mieszkań, z których no, w tym momencie jesteśmy na zaawansowaniu osiemdziesiąt jeden procent inwestycji, ale wszystkie mieszkania są sprzedane, więc no, ja uważam jako sprzedawca tą inwestycję za zamkniętą, wszystkie umowy są podpisane. Tutaj tylko i wyłącznie teraz wy-, wykańczamy inwestycje, podpisujemy ostateczne akty notarialne i, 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 i wprowadzamy mieszkańców. Trzecia inwestycja jest na Stokach, którą rozpoczynamy w tym miesiącu, znaczy w grudniu, tak już praktycznie, praktycznie w tym miesiącu, w grudniu.
Prawie już tak, prawie już w grudniu.
To jest czterdzieści osiem mieszkań, więc już troszeczkę większa inwestycja, ale też większa działka, przez co dalej ta inwestycja, można powiedzieć, że jest kameralna. Działka znajduje się również niedaleko lasu, na polach. Tak naprawdę za naszą działką nic więcej nie ma. Przez najbliższe lata nie wydaje się, żeby powstało, ponieważ następne działki już nie są uzbrojone. I tam, mimo tego, że inwestycja jeszcze się nie rozpoczęła, już mamy podpisane dwanaście rezerwacji. No, stąd gdzieś tam wydaje nam się, że, że robimy to dobrze i w tą stronę idziemy, w którą rynek, no, rynek wymaga trochę tego, tak? Szukamy również działek w mniejszych miejscowościach w województwie łódzkim, ponieważ również widać tam dosyć dużą niszę wśród tych największych deweloperów, którzy tam po prostu nie budują, bo wolą budować w, w miastach większych.
No i I tutaj gdzieś ci, ci właśnie rodzinni, mali, miejscowi deweloperzy również mogą znaleźć dla siebie miejsce.
Czyli są plany ekspansji. Może pan zdradzić, w jakich powiatach planujecie postawić swoje inwestycje?
Um, Jeszcze nie, ponieważ nie lubię mówić o rzeczach, które jeszcze nie zostały podpisane bądź zaprojektowane. Jest to niedaleka okolica Łodzi. Jak się okazuje, w tych mniejszych miejscowościach z terenami pod inwestycje jest o wiele trudniej niż w Łodzi, w której działek pod inwestycje deweloperskie jest naprawdę jeszcze dużo. W tych mniejszych miastach przeważa zabudowa jednorodzinna, stąd tych działek sprzedawało się więcej, terenów jest mniej, więc pod taką zabudowę wielorodzinną naprawdę jest trudno znaleźć w niektórych miejscowościach działki, a, a w momencie wybudowania takiej wielorodzinnej inwestycji w mniejszej miejscowości praktycznie od razu się sprzedaje ze względu na małą liczbę nowych oddawanych mieszkań w tych miejscowościach.
A proszę jeszcze powiedzieć naszym widzom, jak, tak, jak taka mała firma może konkurować z, z większymi, z dużymi graczami tutaj na rynku łódzkim. Jest u nas w Łodzi, w mieście, tych firm jest dużo, są też bardzo duże korporacje. I jak właśnie wygląda taka walka między tymi deweloperami? Czy to jest, czy trzeba właśnie budować jakąś bazę kontaktów swoich, czy stawiacie raczej na reklamę właśnie w internecie może, czy są to jakieś billboardy na mieście?
Mhm. Po pierwsze, większość inwestycji realizowanych w Polsce dalej jest realizowanych przez małych deweloperów, takich jak my, którzy mają kilka do, do kilkunastu inwestycji w całej swojej działalności wykonanych bądź zaplanowanych. Oczywiście ci duży de- deweloperzy budują najwięcej mieszkań, ale jakby jako firma, ale oczywiście tych mieszkań wydawanych na rynek najwięcej jest dalej przez drobnych deweloperów. Tutaj my tak naprawdę korzystamy tylko i wyłącznie z internetu. Pozycjonujemy się na portalach, przez które można sprzedawać mieszkania oraz Google AdWordsy. Billboardów mieliśmy kilka, dosłownie w rejonie inwestycji, które realizowaliśmy oraz które będziemy realizować, już mamy podpisane.
Korzystaliśmy również z gazet, z, z gazet. No, wszystkie media, które są dostępne i gdzieś tam mieszczą się w naszym budżecie, z nich korzystamy. Może kiedyś jeszcze kolejne dojdą, typu radio czy, czy telewizja, ale zobaczymy. Tak, na razie przy tej liczbie mieszkań, którą rocznie staramy się sprzedać, jest to wystarczające. Tak? I, i, i gdzieś tam em, powoli stajemy się rozpoznawalni, ale nie, nie na tym nam zależy. Zależy nam na tym, żeby budować i zadowalać ludzi, którzy potem mieszkają w tych mieszkaniach.
Chciałbym jeszcze na chwilę wrócić do tej inwestycji, która się już rozpoczęła, jest realizowana.
Tak.
Jaki jest termin zakończenia prac?
Termin zakończenia prac to jest maj przyszłego roku. I to już jest zakończenie inwestycji. Rozpoczynamy wtedy odbiory i, i, i przekazujemy klucze mieszkańcom. Inwestycja, która teraz się rozpoczyna, to jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy czerwiec, lipiec. Nie wiemy, jaka będzie zima, więc no tutaj nie jesteśmy w stanie dokładnie tego powiedzieć, ale z przybliżeniem mówimy czerwiec, lipiec i tutaj tej daty chcemy się trzymać. Jak do tej, jak na razie wszystkie terminy dotrzymujemy, idziemy wszystkie budowy zgodnie z harmonogramem. Tak.
Proszę jeszcze powiedzieć, co klient znajdzie w waszych inwestycjach, to znaczy, czy tam jest dostępny garaż dla każdego mieszkańca, jakie są udogodnienia, bo rozumiem, że to jest raczej zabudowa do pięciu pięter, dobrze mówię? Czy tam jest też winda?
Do, do trzech. Do trzech pięter, ale również w tym budynku, który teraz będziemy budować, mimo trzech pięter, również zainstalujemy tam windę. Wychodzi, wyszliśmy z założenia, iż te mieszkania na samej górze, gdzie mamy ponad trzydzieści, a nawet w jednym mieszkaniu sześćdziesięciometrowy taras, będą najbardziej, najciekawsze, tak, dla osób kupujących. No stąd jeżeli mam studwudziestometrowe mieszkanie, chciałbym do niego wjechać windą. Tak, tak do tego podchodzimy i, i, i tak też to robimy. W każdej inwestycji znajdują się miejsca postojowe. Jeżeli jest to możliwe, budujemy również garaże. Tak właśnie przy tej inwestycji, którą teraz rozpoczynamy, będą zarówno garaże, jak i miejsca postojowe. Na Złotnie niestety ze względu na wielkość działki nie udało się postawić garaży, ale tam są miejsca postojowe zadaszone wiatą, znajdujące się nie, w niedalekiej odległości od budynku, stąd wydaje mi się, że ten komfort dalej będzie zachowany. W każdej inwestycji na parterze do mieszkań są ogródki, które staramy się też, żeby były jak największe.
Tarasy, balkony, które budujemy, zawsze są głębsze niż standardowe metr pięćdziesiąt, żeby można było z tej przestrzeni lepiej korzystać. I gdzie tylko to jest możliwe, staramy się robić tarasy, przez co ta powierzchnia na zewnątrz budynku jeszcze się powiększa i można tak naprawdę latem większość czasu spędzać na tarasie, balkonie bądź w ogródku. Staramy się, ażeby ten standard wykończenia części wspólnych też był wysoki. Standard deweloperski tak naprawdę gdzieś tam został na rynku ustalony już z, z góry, więc trzymamy się tych, tych ram. Ale cechuje nas to, że w momencie, kiedy jesteśmy na etapie budowy, sprzedajemy mieszkanie, ktoś chciałby przesunąć ścianę, bądź zmienić układ elektryki, bądź nawet połączyć ze sobą mieszkania, które znajdują się pod bądź obok siebie. My to realizujemy, ponieważ no, zależy nam na tym, żeby klient po zakończeniu inwestycji dobrze nas wspominał, a poza tym dobrze o nas mówił, ponieważ zdarzają się takie sytuacje, że osoby, które zaczynają z nami współpracować, odwiedzają osoby, które już od nas kupiły mieszkanie, żeby no, podpytać się, tak, czy, czy deweloper sprawdza się, czy deweloper wykonuje wszystko w wyznaczonych terminach, czy nie oszukuje. Jesteśmy młodą firmą, na rynku deweloperskim ten staż pracy ma znaczenie, więc no, gdzieś tam staramy się, żeby to wszystko było właściwie wykonane, dobrze zrealizowane.
Czyli patrzycie z optymizmem w przyszłość, budujecie grono swoich wiernych klientów, budujecie zaufanie i na pewno będziecie się w przyszłości rozwijać.
Planujemy, zobaczymy, jaka będzie koniunktura na rynku. W tym momencie jest ona dobra. Staramy się z tego skorzystać i, i tak, patrzymy pozytywnie w przyszłość i, i, i rozwijamy się, idziemy w tą stronę, ponieważ uważamy, że dobrze nam to idzie. Tak? Wcześniej mieliśmy doświadczenie też w, w remontach i budowach innego rodzaju budynków. Stąd ja również w sprzedaży czy w marketingu, więc wydaje mi się, że, że, że mamy do tego pełne predyspozycje, żeby dalej się rozwijać.
Dziękuję panu za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był pan Piotr Kwiatkowski z firmy New Design Apartments.